Co, wstydzisz się grać?
No.
Wstydzi się.
Nie, bo ona nie nastrojona, to nie ma nastroju w ogóle grać, bo to do, do wyrzucenia po prostu.
Szkoda.
No bo to taka...
Ja będę grać.
No... Zagrasz, podrośniesz, nauczysz się, będziesz grał. My długo walczyliśmy o dzieci. Nie udawało nam się. Lekarze stwierdzili na jeden głos, że żona nie może mieć dzieci. I odpuściliśmy. I za rok czasu pojawił się maluch.
To będzie mama.
Nosiła właśnie takie różowe sukienki.
No, lubi. Spodnie też takie miała. Była bardzo smutna i bym chciał, żeby mama jeszcze żyła. Mogę zapalić?
Jak świeżo było po pogrzebie, no to tak pytał mnie, czy kupisz mi jakąś tam zabawkę. Ja mówię, syna, nie wiem, czy ci kupię. Dobra, to nie musisz, mama mi kupi. A później nie, mama już nie kupi. Ty mi musisz kupić.
Teraz będzie tata.
Różnie było, ale myślałem, że to kop życia taki już wystarczająco duży. Się okazało, że nie. Śmierć żony jeszcze na tym się nie skończyło.
No tak.
Dwa miesiące po śmierci matki Emila jego ojciec dowiedział się, że jest chory na nowotwór płuc w zaawansowanym stadium.
Terapia skończona. Zostałem wypisany do hospicjum domowego. W moim przypadku nie ma leczenia. Siedzieć i czekać, aż przyjdzie czas.
A tata jak sobie radzi z tym wszystkim?
No, dobrze.
Dobrze. Wiesz, że choruje?
No. I szkoda mi. Często go przytulam, całuję.
Dużo czasu spędzacie razem?
No.
Masz trójeczkę, tak? Rzucimy na dwójkę. To będziesz mógł wyjechać i kręć pedałkami. Kręć. Dobra, starczy. O, teraz lepiej, co?
No.
Sytuacja ośmioletniego Emilka oraz jego chorego taty łamie serce każdego. Trudno sobie wyobrazić cierpienie chłopca po stracie mamy, która zmarła niespełna rok temu. Teraz pan Mikołaj przygotowuje syna na swoje odejście. Co Emil wie o pana chorobie?
Że tata ciężko chory i dużo nie zostało.
A pan wie, ile zostało?
Tak to wie. <laughs> Tak jak mi lekarz powiedział wczoraj. Panu tego nikt nie powie, chyba że ma ten pan telefon na górę do niebieskiej kancelarii, to to mogę powiedzieć. No i ma rację w zasadzie, no bo nikt nie wie, komu kiedy świeczka zgaśnie.
Wszystko, co mogą zrobić lekarze, to łagodzić ból i duszności. Panu Mikołajowi założono dren odprowadzający płyn zalegający w płucach, tak by mógł łatwiej oddychać.
Nie było szans na to, żeby zahamować czy odwrócić postęp choroby. Więc rokowanie, jeśli chodzi o to, to no jest niestety niedobre. Raczej to należy liczyć w miesiącach.
Proszę. Zaraz, bo gorące.
Przejmująca sytuacja, że człowiek, który sam sprawuje opiekę nad osobą nieletnią, jego życie jest zagrożone.
Najsilniejsze leki już mi nie pomagały, dochodziło do tego.
To jest zestaw przeciwbólowy pana?
Tak.
Czy jak jedno się kończy działanie, to bierze pan następne, tak?
To jest na przykład na morfinie plaster, który wspomaga działanie leków przeciwbólowych, takich bardzo mocnych.
Aha. Aha.
To wszystko przeciwbólowe. Na razie żyję, bo ja mam cel w życiu.
Czego by pan chciał dla syna?
Rodziny zastępczej, kochającej, która by tutaj mieszkali na, i opiekowali się moim dzieckiem.